Cześć, nazywam się Kasia, w Deviniti jestem Product Ownerem. Zajmuję się aplikacjami z portfolio Atlassiana, a po godzinach bywam archeologiem. Zaczęło się od tego, że rzuciłam pracę, którą miałam wtedy, żeby pójść na studia dzienne właśnie na Uniwersytecie Wrocławskim. Na początku stwierdziłam po prostu, że spróbuję, zobaczę, jak to jest. No i okazało się, że spodobało mi się bardzo. Zostałam nie tylko na licencjat, ale też na studia magisterskie. Archeologia nie zajmuje się dinozaurami. Archeologia się zajmuje ludźmi i ich historią i tym, co oni wytworzyli. Współczesna archeologia opowiada też o życiu codziennych ludzi, dla których zabrakło miejsca w kronikach królewskich. I archeologia pomaga odkryć trochę tą prawdę i tak dokłada taką swoją małą cegiełkę, wydaje mi się w ogóle, do prawdy o ludziach, o ludzkości i o, te, o tym, jaką drogę przeszliśmy od początku do teraz. Przygotowanie do wykopalisk to załatwianie pozwoleń, to bardzo dużo roboty administracyjnej, której zazwyczaj nie jesteśmy świadomi. Potem praca na wykopaliskach faktycznie jest fizycznie żmudną dość pracą. Trzeba zadbać o to, żeby te artefakty, które się w ziemi znajdują, żeby się zachowały w odpowiednim stanie, żeby je wydobyć w stanie nienaruszonym. Trzeba też wszystko dokumentować i wszystko namierzać. Tak, to nie chodzi o to tylko, żeby sobie coś znaleźć i z tej ziemi po prostu wyjąć, tylko o to, żeby udokumentować, jak to było złożone, jak to wyglądało, w którym miejscu konkretnie to zostało znalezione. Jak już te rzeczy się z tej ziemi wyciągnie, trzeba je zabezpieczyć, trzeba je zakonserwować. No to często robią specjaliści, którym się to po prostu deleguje osobno. Archeologia uczy skrupulatności, uczy analitycznego myślenia, zastanawiania się, dlaczego coś działa w taki sposób, czemu jest tak, a nie inaczej. I uczy współpracy, uczy właśnie tego, żeby korzystać z osiągnięć innych ludzi, żeby wspólnie osiągać jakieś cele.